Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony LukoneHQ. Witam was wszystkich w takim odcinku w sumie informacyjnym. Chciałbym podać wam kilka informacji, jeśli chodzi o mój kanał. No i tutaj pierwszą wiadomością, jaką chciałbym wam przekazać, to jest to, że no ja mam Facebooka, no jeśli wbijacie na moje filmy, no to możecie oczywiście wbijać też na Facebooka. Jak najbardziej zapraszam, bo jeśli chodzi o konkursy, to mam nadzieję już w niedługim czasie zrobić konkurs, w którym do wygrania będzie zawodnik za no minimum 20 tysięcy, także mam nadzieję, że będziecie z tego zadowoleni, no ale jeśli ktoś chce wziąć udział w moim konkursie, musi po prostu zasubskrybować mój kanał, no i być moim widzem oczywiście. No i też po prostu wiecie, być moim znajomym na Facebooku, no bo mam fanpage, no i możecie po prostu zaprosić tutaj mnie do znajomych, no i tyle. To nic was nie kosztuje, a możecie zarobić, bo chciałbym też zagrać sobie Pink Slipsy, ale to na razie wam jeszcze nie podam składu, jakim będę grał, bo już niedługo robię squad builder kolejny i chcę zrobić też otwieranie paczek w niedługim czasie, także na razie zbieram sobie kasę i dopiero jeśli będę miał troszkę więcej pieniędzy na koncie, to wtedy zrobię sobie otwieranie paczek, ale wcześniej myślę, że zagram sobie jakieś pink slipsy. Mogę też grać oczywiście, jeśli wolicie, o jakieś coinsy, na przykład o 5K, o 10K, tak na początek oczywiście, nie? Potem możemy zwiększać wygrane, na przykład 15, 20, no oczywiście z tym nie ma problemu, także to było w sumie na tyle to, co chciałbym wam przekazać. To taka krótka, bardzo, bardzo krótka informacja, ale najważniejsze, żebyście właśnie wbijali, bo jeśli chcecie brać udział w tych konkursach, no to wiecie już, co macie zrobić. No bo jeśli ja zrobię konkurs, a wy nie będziecie moimi znajomymi, czy coś w tym stylu, no to wiecie, że nie da rady, a w sumie no ja z każdym z was mogę sobie zagrać, bo nie mam tak dużo widzów na razie, także no nie ma z tym problemu. Możemy sobie porozmawiać na jaki temat tylko chcecie i możemy się wymieniać doświadczeniami, możemy się wymieniać zawodnikami, no z tym nie ma problemu, także w sumie to było na tyle w tym krótkim odcinku informacyjnym. Także pamiętajcie, wbijajcie na Facebooka. No i już widzimy się niedługo w kolejnym odcinku z Ultimate Team na moim kanale. No i niedługo zobaczycie, jaki pierwszy konkurs mam dla was przygotowany. Także to było na tyle i do zobaczenia już niedługo. Cześć!